Python udostępnia nam wiele struktur danych, które pozwalają nam uporządkować nasze dane. Omawialiśmy już listy, tuple i zbiory. W dzisiejszym odcinku czas na słowniki. Dla przypomnienia, listy miały elementy uporządkowane oraz indeksowane. Do konkretnego elementu odnosiliśmy się poprzez jego indeks i jeśli chcieliśmy go zmienić, no to po prostu mówiliśmy Pythonowi, że element o tym indeksie ma mieć taką wartość i wtedy ta wartość była zmieniana. Duplikaty były dozwolone, mogliśmy mieć tyle samo, mogliśmy mieć tyle wartości takich samych, ile tylko chcieliśmy, czyli na przykład w naszej liście mogło być dziesięć ósemek, cztery razy ten sam napis i tak dalej. Tuple były bardzo podobne do list, również miały elementy uporządkowane, do konkretnego elementu odnosiliśmy się poprzez jego indeks, natomiast nie mogliśmy zmieniać danego elementu. Nie mogliśmy powiedzieć, że na tym miejscu nie chcę już mieć tej wartości, tylko jakąś nową, ponieważ ta operacja była zablokowana. Duplikaty również były dozwolone, tak jak w listach. Zbiory miały elementy nieuporządkowane. W naszym odcinku o zbiorach najpierw stworzyliśmy sobie pusty zbiór, potem dodawaliśmy do niego elementy i jak wyświetliliśmy sobie, jak wyglądał ten zbiór już po dodaniu tych elementów, to okazało się, że wyświetliły się te wartości, ale nie w takiej kolejności, w jakiej zostały dodane. Dlatego, no bo porządek nie jest istotny dla zbiorów. Elementów zbioru nie można było zmieniać. Już po zainicjalizowaniu zbioru nie mogliśmy zmienić konkretnego elementu na inny, natomiast mogliśmy go usunąć i dodać nowy. Duplikaty nie były dozwolone. Gdy chcieliśmy dodać nowy element, który miał wartość taką samą jak jakiś, który już w zbiorze się znajdował, na przykład chcieliśmy dodać osiem, a w zbiorze już było osiem, no to wtedy ta operacja była po prostu ignorowana. Słowniki. Słowniki trochę podobne do zbiorów, mają elementy nieuporządkowane, ale są indeksowane i można je zmieniać. Duplikaty również nie są dozwolone. Przechodzimy do Pythona. Tworzymy sobie słownik. Słownik nazwi- nazwiemy samochód, no bo będzie reprezentował nam samochód. E, otwieramy nawias klamrowy. Pierwsza cecha to będzie marka, ponieważ to jest napis, no to taki pojedynczy cudzysłów. E, marka, jakie są samochody? No niech będzie Mercedes. Mercedes. Chyba tak to się pisze, przecinek.
A, no tak, nie równa się oczywiście, tylko samochód równa się tutaj, nawias klamrowy i marka dwukropek. Tak z przyzwyczajenia wstawiłem równa się, ale w tym miejscu wstawiamy dwukropki. Dobra, no to jeszcze raz Mercedes, przecinek, następna cecha. No to może być jeszcze model. Powiedzmy, że model będzie się nazywał A B C. Nie interesuje nas, czy tak jest w rzeczywistości, czy nie jest. To jest tylko przykład. Co dalej może być? No, rok, tak, czyli kiedy został wyprodukowany. Został wyprodukowany, powiedzmy, w dwa tysiące ósmym roku. No to ostatnia cecha to będzie cena. I cena to będzie piętnaście tysięcy. Nie wiem, dużo, mało, może wystarczająco. Zamykamy nawias klamrowy. Zbudowaliśmy sobie taki słownik. Wyświetlmy go. Samochód. Mamy cechę, dwukropek oraz co się pod tą cechą kryje. Te cechy, ja, ja je tak nazywam, no bo tak chyba jest bardziej naturalnie, natomiast e, fachowo będziemy teraz nazywali je kluczami. Każdy element składa się z klucza oraz e, e, wartości odpowiadającej danemu kluczowi. Tak, czyli pierwszym kluczem u nas jest marka i wartość kryjąca się pod tym kluczem to Mercedes. Drugim kluczem jest model i wartość kryjąca się pod tym kluczem to A B C. I tak jak w listach i tuplach odwoływaliśmy się do elementów poprzez ich indeksy, tak tutaj będziemy odwoływać się do nich nie poprzez ich pozycję, ale poprzez klucz. Czyli jeśli zrobię samochód i model wpiszę, to otrzymam, że pod kluczem model kryje się wartość A B C. Jeśli zrobię samochód i w nawias kwadratowy wpiszę cena, to otrzymam informację, że pod kluczem cena kryje się wartość piętnaście tysięcy. Dla list i dla tupli robiliśmy coś takiego, lista zero i sprawdzaliśmy, jaka wartość kryje się na tej pozycji. A to jeśli zrobię to dla słownika, czyli samochód dwa, otrzymałem error. Więc tak jak zmienialiśmy poprzez indeks wartości w liście, to tak tutaj w słowniku możemy zmieniać wartości poprzez klucz. Czyli mogę zrobić samochód i okazało się, że rok wyprodukowania mojego samochodu to nie jest dwa tysiące ósmy, tylko dwa tysiące osiemnasty.
I w momencie, kiedy teraz sobie wyświetlę samochód, no to e, zmieniła się wartość kryjąca się pod kluczem rok. Co się stanie, jak będę chciał się odwołać do klucza, który nie istnieje, czyli samochód i klucz na przykład e, koło. Tak, nie mamy takiego klucza. Wtedy otrzymamy error, czyli e, jedynie co możemy zrobić, no to sprawdzać, czy e, odnosić się do elementów poprzez klucze istniejące w danym słowniku. Możemy sprawdzić za pomocą instrukcji in, czy faktycznie jest taki klucz. Na przykład koło in samochód. Hmm, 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 hmm. I raczej tu powinno być tak, koło in samochód, bo to miał być napis i otrzymaliśmy e, odpowiedź, że to jest fałsz. Koło nie, e, nie znajduje się w słowniku samochód. Ale jeśli bym wpisał marka in samochód, to już otrzymam wartość logiczną true. To będzie bardzo przydatne, kiedy będziemy robili if, instrukcje warunkowe z, z, ze słownikami. Na przykład chcemy sprawdzić, czy już mamy taką markę samochodu w naszym słowniku. Czyli na przykład if Mercedes, Mercedes in samochód, aha, dwukropek, to wtedy zrobimy coś, na przykład print znaleziono, a else print brak. Tak, a nie znalazł Mercedesa, a bo Mercedes to była wartość, a w ten sposób szukamy kluczy. Żeby wyświetlić klucze w danym słowniku, możemy dać nazwę tego słowniku, tego słownika, kropka i tutaj metoda keys. I wyświetlił mi wszystkie klucze dostępne w danym słowniku. Teraz mogę sobie zrobić pętlę. Pętlę robię tak jak dla innych struktur danych, czyli for i tutaj daję nazwę elementu. Czyli na przykład zrobię for klucz in e, <laughs> samochód keys, dwukropek, wcięcie i co mogę z nimi zrobić? No, mogę wyświetlić print e, key, przecinek i key e, i samochód od key. Tak, czyli mogę wyświetlić zarówno klucz, a obok niego wartość kryjącą się pod kluczem. No to zróbmy sobie taką prostą pętlę. E, tak, e, najpierw napisałem klucz, a potem napisałem po angielsku key. Faktycznie głupota.
Kurczaki. Czyli tutaj zmieniamy klucz, klucz i w ten sposób możemy sobie wyświetlić naszą, nasz słownik. Dla innych struktur danych mieliśmy instrukcję len, czyli która zwracała nam długość, czyli listę ele-, czyli liczbę elementów. Tak, czyli jeśli mieliśmy cztery elementy, no to zwracało nam wartość cztery. Czy coś takiego działa dla słowników? Przekonajmy się. Samochód faktycznie działa. Mamy cztery elementy. Tak, czyli to jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Klucz oraz wartość kryjąca się pod kluczem. Jak chcieliśmy sobie dodać coś do zbioru, to używaliśmy e, na przykład metody add. Jak chcieliśmy dodać coś do listy, to e, na, na przykład na koniec, to używaliśmy metody append. Co teraz zrobić, jeśli chcemy dodać jakiś element do zbioru, do e, słownika? No to robimy nazwę słownika, samochód, tak się nazywa nasz słownik, i wstawiamy nowy klucz, czyli przykład nowy i wartość kryjąca się pod nowym to będzie true. Nie otrzymaliśmy żadnego errora, więc teraz jak wyświetlimy samochód, to widać, że pojawiła się nowa wartość. Więc jak sprawdzimy długość, no to do, dostawiliśmy nowy element, czyli po prostu używamy klucza, którego wcześniej nie użyliśmy. Jeśli chcielibyśmy usunąć e, dany element, użyjemy metody pop, czyli robię samochód kropka pop i tutaj jako argument przekasuję klucz, na przykład nowy, bo nie jest mi potrzebny. Da, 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 da. Usunąłem sobie samochód kropka pop, mhm, nowy i została zwrócona wartość true, czyli udało się to usunąć. Mamy cztery elementy, nie pięć. I jak wyświetlimy sobie teraz mój słownik, to okazuje się, że, poprzed-, że już tego elementu nie ma, tak, bo został usunięty poprzez pop. Mogę również użyć instrukcji pop item, która usunie mi ostatni element. Czyli jak zrobię samochód kropka pop item, to nie muszę już podawać żadnego argumentu. O matko, znowu sobie usunąłem samochód kropka pop item. To tak, nie muszę podawać żadnego elementu, no bo po prostu usunie mi ostatni. No to o, usunął to, usunął cenę. I jak teraz sprawdzę długość, to okazuje się, że już mam tylko trzy elementy w moim słowniku i to są następujące. Z, z, z tych elementów składa się mój słownik.
Jeśli chciałbym stworzyć słownik będący kopią mojego e, słownika, no to mogę to zrobić na dwa sposoby. Piszę nazwę drugiego słownika, samochód dwa, e, i zrobię nazwę tego, e, z którego chcę przekopiować, samochód, kropka, copy. I teraz samochód dwa jest dokładnie taki sam. E, innym sposobem jest używanie konwersji, tak, czyli mogę zrobić samochód dwa równa się samochód i konwertuję to na, no co konwertuję na słownik, czyli dict. Tak jak robiliśmy int, str, bool i tak dalej. No to tak samo mogę przekonwertować na słownik i jak widać, otrzymałem dokładnie to samo. Czyli to są dwie alternatywne metody budowania słownika w oparciu o słownik już istniejący.